Przez 7 lat budynek stał nieużywany. Ulegał zniszczeniu. W klasach nawet pojawiły się termity, które budowały swoje termitiery. Także ściany ulegały zniszczeniu i tynk odpadał. Również podłoga pękała. Wiadomo było, że budynek najpierw należy generalnie odremontować. I tak już w kwietniu zaczęłyśmy remont całego budynku. Trzeba było odbić tynk, trzeba było nawet wyburzyć tę przednią ścianę ponad oknami i zrobić betonowy pierścień, spojenie, które by umacniało ściany. Także podłoga we wszystkich klasach musiała być rozburzona i zrobiona na nowo. Także weranda. I dopiero właściwie po kilkumiesięcznej takiej bardzo mozolnej pracy ten budynek wygląda tak, jak wygląda teraz. Odmalowany, wzmocniony, odświeżony. Czeka na dziewczęta, które będą się tutaj uczyły.